Bracie Pawle, zagłuszone sumienie, zranione serce. Jak otworzyć takie serce? Jaki znaleźć klucz do młodego człowieka?
Przede wszystkim wydaje mi się, że inne serce nie istnieje, że jeżeli patrzymy na człowieka, to zawsze mamy do czynienia z człowieka, który jest zraniony, jakoś poszarpany przez grzech, że wychodzenie z punktu takiego patrzenia, że człowiek jest właśnie dobry, że nic w nim się nie zepsuło, jest właśnie złym myśleniem, jest myśleniem niebiblijnym. Dlaczego? Ponieważ patrzymy na człowieka, którego stwarza Pan Bóg i Pan Bóg stwarza człowieka dobrze, bez grzechu, ale od razu na samym początku w historii człowieka znajduje się grzech. I my jesteśmy zaproszeni, żeby to uznać. To nie chodzi o to, żeby teraz to wyolbrzymiać, tą całą sytuację, ale żeby zobaczyć tak na spokojnie, że człowiek jest zraniony przez grzech. I w cudzysłowie chciałbym powiedzieć, że nic się nie dzieje, że Pan Bóg sobie doskonale z tym radzi, wpisał to w historię zbawienia człowieka, posyła swojego Syna Jezusa Chrystusa, który nas zbawia, umiera za nas na krzyżu, zmartwychwstaje, daje nam odpowiedź na tą naszą sytuację beznadziejną, która jest do momentu Jezusa Chrystusa, sytuację po grzechu i okazuje się, że wszystko jest dobrze. Nie chcę chwalić grzechu, broń Boże, ale chcę pokazać, że Pan Bóg sobie z tym wszystkim radzi, bo jakbyśmy wyszli od tego stwierdzenia, jakby troszeczkę w nim pozostali, że człowiek jest zraniony przez grzech, to rodzi się we mnie taka myśl, ojej, coś się złego stało. No i stało się coś złego, prawda? Ale z drugiej strony, żeby zobaczyć to w takim wielkim pokoju, że w optyce Bożej Pan Bóg sobie z tym radzi, że dalej możemy iść. I tak takiego człowieka spotykamy. Poranionego, z sercem, bardzo też cierpiącym. Młody człowiek przeżywa bardzo dużo napięć, ale to jest jego przywilej. On musi szukać różnych wartości w swoim życiu. No i dlatego też bardzo cierpi. Często wybiera drogi, które nie są dobre, nie są słuszne. Ale myślę, trzeba, żebyśmy zobaczyli, podobnie jak patrzy Pan Bóg, że młody człowiek musi jakoś szukać. I dużo lepszą, moim zdaniem, jest sytuacją, kiedy szuka, nawet jeżeli od czasu do czasu pobłądzi, niż jeśli stoi w miejscu i tak naprawdę wtedy nic nie znajdzie. Nie znajdzie również Boga.
Ludzie tworzą różne definicje grzechu, że jest to dobro, że jest to zło. Czasem stawiają znak równości. Jak właśnie postawić taki konkretny znak czy argument, że jednak grzech jest grzechem, że to, co czynimy wbrew przykazaniom, wbrew Bogu, jest właśnie złem?
Myślę, że przede wszystkim na samym początku jest potrzeba, żebyśmy zobaczyli, że operujemy tutaj w naszej rozmowie na przestrzeni wiary, która nie dla wszystkich jest przestrzenią oczywistą. Mamy w społeczeństwie część ludzi, która wierzy, na przykład są to chrześcijanie, ale nie tylko, bo tam jeszcze mamy różne inne wiary, prawda, gdzie ludzie nie wierzą tylko w Boga, w którego my wierzymy jako chrześcijanie, w Jezusa Chrystusa, ale też wierzą. Ale jest część ludzi, która na przykład deklaruje się jako ludzie niewierzący. I teraz, jeżeli my mówimy o grzechu, To wchodzimy na poziom wiary, który dla człowieka niewierzącego nie istnieje. Czyli grzech istnieje tylko, kiedy mówimy na przestrzeni wiary i staramy się człowiekowi komunikować, że coś jest złego. I teraz za grzechem zawsze stoi również demon. Ojciec kłamstwa, o którym charakteryzuje go Jezus Chrystus, mówi, że demon cały czas będzie nas okłamywał i właśnie sprawą demona jest to, że demon chce zrobić, abyśmy uwierzyli, bo nikt z nas nie wybiera zła, uwierzyli, że to, co nam proponuje, jest dobre, jest rewelacyjne, prawda? My w to wchodzimy, prawda? A koniec końców okazuje się, że jesteśmy oszukani, prawda? Że to wszystko, co było powiedziane, że jest dobre, tak naprawdę dla nas jest złe. I to jest kłamstwo, którego doświadczamy, kłamstwo demona. Jedyne, co możemy zrobić, i tu mamy oczywiście ratunek, ratunek przychodzi od Pana Boga, na przykład zostawił nam 10 przykazań, mówiąc człowieku, za te rzeczy, jeżeli będziesz je robił, są dla ciebie bardzo złe. Czyli na przykład kraść jest dla mnie, nie dla tej osoby, którą okradam, jest dla mnie bardzo złą rzeczą. Dlaczego? Ponieważ ja przywiązuję wagę do pieniądza, mówiąc, pieniądzu, ty mi dasz wszystko, ty mi dasz zbawienie. A to jest kłamstwo i to mi nie daje szczęścia, bo pieniądz nie daje szczęścia, nic nie daje szczęścia oprócz Pana Boga. Że cudzołożyć jest niedobrze, że szanować rodziców jest dobrze, że święcić Dzień Pański dla człowieka jest bardzo dobrze. Ja tego <laughs> doświadczam. Mogę odpocząć w niedzielę, jestem naprawdę szczęśliwy, że nie muszę pracować 10 dni pod rząd, prawda? I teraz jesteśmy tutaj na płaszczyźnie wiary, trzeba zdemaskować kłamstwo demona, które mamy, kłamstwo szatana, który mówi, że to jest dobro, że jak my to... Historia z raju się powtarza, prawda? A, zobacz, to jabłko jest, przepraszam, to nie jabłko, owoc jest dobry, nadaje się do jedzenia, prawda? A nikt nie mówi, że on jest zły, ale Bóg mówi, że dla człowieka nie jest dobry. On może jest dobry sam w sobie, prawda? Ale nie dla człowieka, nie w tej sytuacji, w której mamy człowieka. Jesteśmy zaproszeni, żeby, mówiąc krótko, Panu Bogu zaufać, żeby zawierzyć, że to, co mówi Bóg, na przykład nie kradnij, nie zabijaj, jest dobre. Oczywiście możemy eksperymentować i Pan Bóg nam też na to pozwala, ale no właśnie, warto, żeby chociaż potem wyciągać te konsekwencje i zobaczyć, że no koniec końców to nie jest dobre, to nie jest dobry pomysł dla człowieka.
Wśród moich młodych znajomych jest wielu takich, którzy zakończyli kontakt z Kościołem po sakramencie bierzmowania. Odeszli od Kościoła, odeszli od Boga, tak się deklarują. Dla nich konfesjonał i spowiedź jest czymś obcym. Jak dzisiaj przekonać taką osobę, czy w ogóle jest sens nakłaniać ją słowem, a może świadectwem, żeby jednak wyszła, niekoniecznie do konfesjonału podeszła, może znaleźć inne miejsce, dojście do tego, żeby z tego sakramentu skorzystać.
To może ja rozpocznę od tyłu odpowiadać na to pytanie. Wydaje mi się, że sens jest, ponieważ ja widzę, że dla mnie sakrament spowiedzi jest dobrem. Ja spotykam Pana Boga, który jest miłosierny. Ja jestem grzesznikiem, a Pan Bóg mi te grzechy przebacza. Dla mnie to jest niesamowite doświadczenie umocnienia do walki z szatanem, bycia z jedności z Kościołem, powracania do tej jedności, jeżeli upadnę przez grzech. Więc dla mnie to jest dobro. Na przykład tak jak mógłbym powiedzieć, że wspaniałą rzeczą jest dla mnie chodzenie po górach. No to zachęcam ludzi, mówię, słuchajcie, nie ma nic innego piękniejszego niż chodzenie po górach. Dla mnie dobrem jest spowiedź. I dlatego wydaje mi się, że ja chcę nakłaniać ludzi do tego, do spowiedzi, bo ja uważam, że to jest genialna rzecz. Spowiedź to jest... Ja współczuję religiom, które nie mają sakramentów, prawda? My jako chrześcijanie, jako katolicy mamy sakramenty. To jest łaska, że ja mogę iść do księdza, mogę się wyspowiadać i mam pewność, jak on mnie rozgrzesza, że mi zostały przebaczone grzechy. Inne religie tego nie mają. Ja im współczuję, ale jestem wdzięczny Panu Bogu, że jestem w Kościele katolickim. Nie mam w tym żadnej zasługi, prawda? Ale widzę, że to jest bardzo dobre. I teraz ja będę chciał zachęcać do spowiedzi. A teraz jak to robić? I paradoksalnie wydaje mi się, że ja jestem troszkę w gorszej sytuacji jako zakonnik, jako kapłan. Dlaczego? Ponieważ młodzież, jeżeli mnie widzi, myśli sobie, a no to on musi tak gadać, prawda? Bo nie wiem, płacą za to, nie płacą mi za to, prawda? Ale oni myślą, że ja muszę, no bo ubrali mnie tak, prawda? Chodzę tak ubrany, to muszę mówić. I dlatego moim zdaniem najbardziej wiarygodnymi, tymi, którzy przekonują dzisiaj młodych ludzi, są ich rówieśnicy. Ja mogę powiedzieć 10 tysięcy konferencji, może aż tyle nie powiedziałem, ale mówię te konferencje, ale wydaje mi się, że to, co pociąga dzisiaj najbardziej młodego człowieka, to jest świadectwo jego kolegi z klasy, z podwórka, koleżanki. I tak widzę również Kościół. Na szczęście wiem, że tak widzi Kościół również papież dzisiaj, który mówi, że wszyscy są powołani w Kościele do ewangelizowania. Nie tylko duchowni, zakonnicy, ale przede wszystkim właśnie bardziej ludzie świeccy. I naprawdę mam doświadczenie, głosiłem rekolekcje, rozmawiam z młodzieżą, ale na koniec, jeżeli wiem, że ten młody człowiek nie spotka chrześcijanina w swoim środowisku, czyli swojego kolegi, który mówi, słuchaj, idziesz na imprezę, nie upijaj się, ja się nie upijam, wiesz, naprawdę widzę, to jest kapitalny sposób na przeżywanie imprez. To moje gadanie, bardzo przepraszam, klechy, często po prostu nie pomaga. Ja mówię, bo ja wiem, że jestem do tego powołany, żeby mówić, <laughs> zachęcać, o tym opowiadać, ale jeżeli pyta pani właśnie, czy zachęcać, tak, przekonywać, tak, a sposób, uważam, ich rówieśnicy. To do mnie, ale to do mnie też dużo bardziej przemawia człowiek. Oczywiście ja mi się wydaje, powinien być tak samo wiarygodny dla młodego człowieka, ale jakoś nie jestem, prawda? Myślę, a to jest ksiądz, to jest zakonnik, to pewnie powinien tak mówić. Nie wiem na przykład, że to wypływa, że to, że ja coś takie rzeczy mówię, wypływa z mojego serca, że mi nikt nie każe tak mówić, że ja się cieszę, że Kościół tak naucza i cieszę się, że mogę być w tym Kościele.
Ale młodego człowieka dzisiaj wydaje mi się, że jedyny sposób, który może przekonać, to jego rówieśnik, czyli mam na myśli również wspólnotę, małą wspólnotę, którą on widzi i która się staje dla niego znakiem. Czyli troszeczkę powracamy do początków chrześcijaństwa, zapominamy o całej strukturze, która dzisiaj jest dość duża. Nie mówię, że to źle, ale struktura jest rozbudowana, Kościół w Polsce też jest dużym kościołem. Chwała Panu, <laughs> wszystko dobrze, ale ta struktura czasami dla młodego człowieka, który jest zbuntowany na dzień dobry na struktury i szanujemy to, jest to pewna trudność, żeby on się przebił przez biskupa, kapłana, kościół, hierarchię, konfesjonał. Ja mogę człowieka wyspowiadać na trawie przecież. Oczywiście godnym miejscem jest konfesjonał, uważam bardzo dobrym. A jeżeli ktoś ma jakieś opory, no to dobrze, no to pójdźmy porozmawiać. Przecież to nie chodzi właśnie, że ja mogę spowiadać tylko w konfesjonale. Mogę wszędzie, gdzie tego człowiek potrzebuje. I do tego zaprasza nas nowa ewangelizacja. Papież Benedykt XVI. Zaczynamy niedługo rok wiary. On mówi, my tych ludzi mamy szukać na ulicy. Ja ich nie mam, ja młodych ludzi nie mam w kościele. W kościele mam większość ludzi starszych, potem średnia, potem już bardzo mało młodych. Nie mówię, że ich w ogóle nie ma, ale ich jest bardzo mało. Takie spotkania młodzieży się cud, cieszę, że tu jest 1000 młodych ludzi. Ale nie ukrywajmy, że tak Kościół polski nie wygląda. Kościół w Polsce jest dzisiaj też w poważnym kryzysie, jeżeli chodzi o ludzi młodych. To, że mamy ich dużo, ja się cieszę, ale patrzmy na procenty. To jest zatrważający procent, prawda? I teraz tych młodych ludzi jesteśmy zaproszeni, żeby szukać na dyskotekach, w szkołach, tam gdzie oni są, w pubach, na ulicy, na ławkach. Ja chcę ich potem zaprosić do kościoła, ale ja nie będę tylko mówił do młodych ludzi, bo ja ich w kościele dzisiaj właściwie nie mam. I dlatego mamy ich tam szukać, tam gdzie oni są. Dlaczego? No tak robi Jezus Chrystus. Jezus Chrystus chodzi po wsiach, nie zamknął się w synagodze, w świątyni jerozolimskiej, prawda? Był tam, owszem, nauczał w świątyni w krużganku Salomona, ale potem chodził po tych wsiach, po ludziach, do nich wychodził. I mi się daje, taki musi być Kościół. To jest Kościół Jezusa Chrystusa. My mamy patrzeć na naszego Zbawiciela i to robić. To, że mi jest wygodniej stanąć na ambonie, jestem wtedy panem sytuacji, prawda? Nikt mi tam, przepraszam, nie podskoczy w kościele. A jak wychodzę do takiej grupki młodych, oni piją piwo, stoją, ich jest 16, nas podchodzi dwóch. My jesteśmy na pozycji przegranej, ale to bardzo dobrze, bo nasza pozycja nie jest pozycją przegraną. Za nami jest Jezus Chrystus, czy przed nami jest Jezus Chrystus. To jest nasza moc. Kościół nie może być kościołem triumfującym. Takie pokusy są, ale to trzeba egzorcyzmować takie pokusy w kościele, że my to będziemy masy robili, siła, prawda, zrobimy katechezę w szkole, będziemy to mieli młodzież. Katecheza w szkole rzecz dobra, ale trzeba do tej młodzieży trafić. Może być katecheza w szkole, która będzie zniechęcać młodzież do kościoła. To, że to rozwiązania strukturalne niczego nam nie pomogą. Zawsze musi być serce do serca i zawsze ostatecznie, ja głęboko w to wierzę, tak nauczają dokumenty przed synodem o nowej ewangelizacji, to musi być spotkanie tak jak my tutaj. My się spotykamy twarzą w twarz. Ja ci mówię, że Pan Bóg bardzo cię kocha, że jesteśmy grzesznikami, ale Pan Bóg ci te wszystkie grzechy przebaczył za darmo I ma dla ciebie dobrą nowinę, że chce ciebie zbawić. Jesteś zaproszona tylko, żeby w to uwierzyć. I to jest dobra nowina. I tak dzisiaj trzeba temu młodemu człowiekowi głosić. Internet, korzystam. Sam prowadzę portal kapucyni.pl, uważam, fajna rzecz. Robię audycje radiowe, robimy, <laughs> prawda? Widać nawet, prawda? Telewizyjne też robimy, wszystko trzeba. Ale na koniec ja tego człowieka nie zewangelizuję przez telewizor, prawda? Trzeba go, tak jak Jezus Chrystus, iść szukać tej zagubionej owcy.
Do tego, żeby skorzystać ze spowiedzi, potrzebny jest rachunek sumienia. Osoba, która takiego sakramentu nie miała przez lata, jak ma uczynić ten pierwszy krok, żeby jednak otworzyć się, rozeznać swoje grzechy i powiedzieć je przed księdzem, przed Panem Bogiem?
Więc ja zawsze mówię młodemu człowiekowi, który przychodzi, albo który boi się przyjść, mówię, słuchaj, chłopie, no przyjdź, porozmawiamy, a ja nie jestem przygotowany. No to może ci pomogę się przygotować, prawda? Może się okaże, że to pierwsze spotkanie nie zakończy się spowiedzią, bo on, jeszcze ona będzie potrzebował trochę czasu, no to mu damy ten czas, prawda? Ale wyjść, zaczepić jakiegoś księdza, kapłana, podejść, albo kogoś, kto wiemy, że jest w jakiejś wspólnocie. W tej chwili w internecie na przykład są świetne rachunki sumienia, można sobie pomóc, prawda? Ja nie mówię, że to wystarcza, ale no to może przyjść, porozmawiać i myślę, tak jak nie wiem, ja choruję, to przychodzę do pierwszego lekarza, mówię, słuchaj, mówi, nie, idź do specjalisty. No i tak robię. Tak samo, niech młody człowiek, który <laughs> długo się nie spowiadał, spyta kolegi, koleżanki, którzy chodzą do kościoła, a jak ty się spowiadasz? Powiedz mi, poleć mi może księdza, może mam lęk przed konfesjonałem, no nie wiem dlaczego, ale ma i to trzeba uszanować. Dobrze, umówimy się w pokoju spowiedzi. Co za problem? <laughs> W kościele to jest, prawda? Tylko trzeba z tego korzystać.
A co z osobami, które rozgrzeszają się same przed sobą, które nie czują potrzeby spowiedzi, tłumacząc to, że no Bóg jest im niepotrzebny, że mogą same z siebie rozliczać?
Ja ich nie potępiam, absolutnie, ale bardzo im współczuję. To tak jak człowiek, który choruje na raka, jest święcie przekonany, że on zwalczy tą chorobę. Ja go szanuję, nie potępiam, on jest wolny, jestem zaproszony, żeby uszanować tą jego wolność. Mi nie wolno kogoś, to jak lekarz by wziął kija, nie, pan ma raka i będzie go tłukł, pan musi się leczyć i go zabije na koniec tym kijem. A się człowiek nie poddał leczeniu na raka, został ukatrupiony przez lekarza, bo ten chciał go zmusić do leczenia. No człowiek jest wolny, a jeżeli ktoś uważa, że Pan Bóg mu odpuszcza sam grzechy, ja go szanuję, ale to nie jest religia katolicka, prawda? Ja bardzo szanuję, jest bardzo wiele religii, ja te religie szanuję, ale ja dziękuję Panu Bogu, że ja jestem w Kościele katolickim, gdzie jest sakrament pokuty i pojednania, ja jestem kapłanem, ale jak ja nagrzeszę, to nie idę do lustra i się tak lewą ręką, bo wie pani, wtedy ten w lustrze to prawą ręką mnie rozgrzesza, prawda? Ja idę do drugiego kapłana, klękam, wyznaję swoje grzechy, ja jestem zadowolony, Że mam pewność, że Pan Bóg mnie przebaczył. Bo Pan Bóg zostawił tą możliwość swoim uczniom. I tak Pan Jezus to wymyślił. Oczywiście można mieć do Niego pretensje, prawda, do Pana Jezusa. Panie Jezu, źle pomyślałeś Kościół. Ja zachęcam, żeby z Panem Jezusem rozmawiać na ten temat, prawda? Może ktoś ma inną wizję Kościoła. Ja jestem wdzięczny Panu Jezusowi, że akurat mi taki Kościół zostawił, prawda? Że mam ten Kościół, gdzie ja mam pewność, jestem spokojny, idę i tam Pan Jezus jest.
Sakrament pokuty i pojednania to Boża miłość, to łaska. Więc na koniec może zareklamujmy, niech brat zareklamuje, bo możemy takiego słowa użyć. Właśnie ten sakrament, jakie prezenty może otrzymać osoba, która przyjdzie do konfesjonału i się wyspowiada?
Zbliża się synod o nowej ewangelizacji, wychodzą już materiały dotyczące tego synodu i one bardzo nas zachęcają, żebyśmy studiowali katechizm Kościoła katolickiego. A w katechizmie Kościoła katolickiego, który poświęca cały duży paragraf rzeczywistości sakramentu pokuty i pojednania, spowiedzi, jest napisane, że po pierwsze, sakrament ten przywraca nas do pełnej komunii z Bogiem. To jest sakrament uzdrowienia, więc ja promuję sakrament uzdrowienia, sam jestem poraniony i widzę, jak ludzie są poranieni. Przywraca nas do łaski z Bogiem. Jest spotkaniem z Panem Bogiem. Co więcej, daje siłę i moc do walki z szatanem. Uwaga, szatan istnieje. Został pokonany przez Jezusa, ale istnieje i nas może kusić. I my teraz otrzymujemy siłę do walki z szatanem i ten sakrament przywraca pokój. No to są niesamowite rzeczy. To wszystko za darmo. Ja nie wiem, czy to nawet trzeba reklamować, prawda? To człowiek, każdy zrozumie, że jak takie rzeczy dają za darmo. Oczywiście jest wiele lęków, które każdy z nas nosi w stosunku do sakramentu pokuty pojednania. Ja to doskonale rozumiem, ja też się wstydzę swoich grzechów i myślę sobie, jak mogłem być tak durny, że zgrzeszyłem. No taki jestem, zgrzeszyłem. Ale to Pan Bóg się to mną nie gorszy, prawda? Więc mam szansę właśnie, żeby iść, spowiadać się i dalej być z Bogiem, bo dla osób, które popełniły grzech ciężki, to jest powrót, możliwość do pełnej komunii z Jezusem, że mogę przyjmować Jezusa w Eucharystii. A Jezus w Eucharystii to jest wszystko. I teraz, dla wierzących już nie trzeba reklamy. Dla niewierzących to naprawdę nie była reklama. Ja mam tego świadomość. Tylko modlę się, żeby Pan Bóg dał łaskę ludziom zrozumieć, że to jest coś cudownego, ale ja jestem tylko skromnym człowiekiem, ja wiem, że ja nic nie mogę, prawda, że wszystko działa Pan Bóg. Ale to, co mogę, jesteśmy zaproszeni właśnie, żeby o tym rozmawiać i myślę, że jakoś to wybrzmiało, że miłosierdzie Boże odnosi triumf nad tym wszystkim. Że nasze grzechy, jak Pan Jezus mówił do siostry Faustyny, jak jaka kropla w morzu, prawda? Wpada i to Pan Bóg jest większy nad to, żebyśmy się nie skupiali się na sobie. To jest taka pokusa pychy. Mój grzech jest taki duży, że Pan Bóg sobie z nim nie poradzi. <laughs> Człowieku, pokory, Pan Bóg sobie poradzi. Jezus Chrystus umiera na krzyżu i zmartwychwstaje. I to jest cud, dzięki któremu możemy sprawować sakrament pokuty i pojednania.
Dziękuję za rozmowę i pokój i dobro.
Dziękuję, kłaniam się serdecznie po franciszkańsku. Pokój i dobro.